Witam serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie podkaszarkę akumulatorową firmy PARKSIDE. Bardzo małe pudełko. Jestem bardzo ciekawy, jak to sobie poradzi z naszym trawnikiem. Używamy podkaszarki do obrzeży, więc sprawdzimy, czy ten model się nada. W zestawie nie ma baterii, ale baterię mam z innych sprzętów. dwie amperogodziny. Zobaczmy, czy jest naładowana. Jest naładowana. Ciekawe, na ile wystarczy. Jak coś, to mamy jeszcze czwórkę. Otworzę sobie pudełko, ale jeszcze wspomnę o takich kilku informacjach. Długość tej podkaszarki to sto osiem centymetrów, średnica koszenia dwadzieścia cztery centymetry. No i w zestawie mamy jeszcze żyłkę, cztery metry żyłki o grubości jeden przecinek cztery milimetra. Zaskoczyło mnie to pudełeczko, że jest takie małe, bardzo lekkie. Czy to sobie w ogóle poradzi? Czy to ma moc? Ciekawe. Dobrze otwieram? Dobra. To wszystko jest ze sobą połączone. Muszę tak delikatnie. Ok. Co mamy w zestawie? Ochraniacz na żyłkę. Co to jest? Jakaś rękojeść. Instrukcja. No i tak wygląda podkaszarka. Połączona przewodem, więc od razu sobie to połączymy. Chyba na wcisk, nie? A i tutaj trzeba jeszcze zakręcić. Ja tutaj nic... A, uwaga.
Myślałam, że to papierek jest zwykły.
Śrubki. No ja też myślałem, że... O, widzisz? Cztery śrubki. Po drugiej stronie jest to samo. Swoją drogą wkrętak z Worxa polecam. Już od wielu miesięcy sprawdza się, czy to w domu, czy w ogrodzie. Dobrze. Teraz trzeba przymocować tą osłonę.
A żyłka jest już w środku założona? Chyba tak.
Jest w środku. Sprawdzimy to. Jest tutaj, odstaje, ale jest pewnie te cztery metry tutaj nawinięte. Tak, jest nawinięta.
A jest.
Dobra, żyłeczka jest. I teraz to. Zobacz, tutaj są śrubki niedokręcone i w te dziurki muszą tutaj wejść, więc wsadzamy i kręcimy śrubki.
No widzę, widzę.
Dobra.
Tak, teraz weszło i trzyma się. No to dobra, do czego to jest potrzebne? To jest uchwyt do trzymania. O, trzeba, o patrz, tu przytrzymujemy i łączymy. No jest. No i tutaj sobie możemy ten kąt zmieniać. O to właśnie chodziło.
No spoko.
No i poradziłem sobie bez instrukcji. Bardzo proste do składania sprzęty tego Parkside'a. Eee, tak, to taki odbojnik. Czyli żyłka jest nawinięta, ale jest trochę za długa. Będzie nam uderzać o tą osłonę plastikową. Trzeba ją naciągnąć. Czyli muszę otworzyć tą pokrywkę i przekręcić. Dobra, przekręciłem. Teraz tylko jest za, za mała, więc tym przyciskiem precyzyjnie działa. O, teraz jest idealnie. Bateria dwie amperogodziny.
Sądzę, że długo to nie popracuje. Dźwięk ładny.
No silnik ładnie działa. Ta głowica się kręci. Nie ma co przedłużać, przechodzimy do testu. Jak widzicie, tutaj nam trawa mocno zarosła. Mamy idealne warunki do testowania, więc obrzeża idą w ruch. Wszystkie tutaj dookoła. Zaczniemy sobie od tej strony. Bardzo lekka. To jest y, mega plus. Mega lekki sprzęt. Jeżeli będzie skuteczny i będzie dobrze działał, no to mogę polecić, ale to za chwilę. Jadę.
O. Ale szczela dostałam. No powiem ci, że ładnie to wygląda.
Już powoli traci moc. Bardzo ładnie to tutaj wykosiło, ale zostało nam jeszcze kilka metrów. No zrobiło. Zrobiło całkiem nieźle. Żyłka bardzo dobrze sobie radzi. Teraz można normalną kosiarką przejechać, a te obrzeża już tutaj pięknie zostały wykoszone. Ona nie ma funkcji e, obrzeży. W ryobi, w naszej podkaszarce, którą mamy, można przekręcić tutaj głowicę i używać podkaszarki jako krawędziarka i pięknie sobie możemy iść. Tutaj by można było teoretycznie, ale to ciężki, ciężki temat. To jest tylko do podkaszania. Plusy takie, że jest lekka, fajnie się ją trzyma, poręczna, ale coś słabnie. Jednak nie poddajemy się. Zobaczymy dalej, bo mamy więcej obrzeży. Także jedziemy dalej. No moc nie jest za dobra. No zobaczcie, jak ja położę na ziemię włączoną. Położyłem tylko. No i zatrzymała się. Dobrze, zróbmy jeszcze tutaj obrzeża. No to tak, tutaj obrzeża mamy, bo tutaj pięknie już kosiarka sobie na korę najedzie, nie? Tu też sobie najedzie. Ona ma mały ten taki plastik, tą osłonę. I nawet jak robię tak,
No ja stałam obok ciebie, jestem cała z trawy.
Wszystko, wszystko leci, no. W tamtej naszej ryobi mm, nie ma tak.
No.
Oczywiście zrobimy test również tej podkaszarki ryobi. No to co, tutaj jest, tutaj już sobie da radę. Kosiareczka. Tak sprawdzam jeszcze, patrzę, gdzie te obrzeża. Tam, na końcu jeszcze. No to teraz taka trochę większa trawa. Z krawędziami daję sobie jeszcze radę, ale z koszeniem takiej trawy sprawdźmy.
Słaba moc.
No tutaj niestety ta podkaszarka już poległa. Może dlatego, że jest akumulator słaby. Sprawdzimy jeszcze na cztery amperogodziny, czy będzie miał większą moc. Także damy jeszcze szansę. Dwójka tutaj niestety nie wskurała nic. Można by było to zrobić, ale bardzo powoli, no i kiepsko. Zobaczcie. Kiepsko sobie radzi w dużej trawie. Mam akumulator cztery amperogodziny naładowany do pełna. I próba.
No jest lepiej.
Jest lepiej. No i co powiesz? Poradziła sobie w miarę dobrze.
Daję radę.
Pamiętajcie, że to nie jest kosa spalinowa, tylko podkaszarka, więc służy głównie do podkaszania obrzeży i małej trawy. Już miałem skreślić to urządzenie, ale kiedy założyłem baterię cztery amperogodziny, to zyskała nowe życie. Zupełnie inna moc, no i bez problemu można skosić, tak jak u nas, wszystkie obrzeża. Więc moc jest wystarczająca, ale pamiętajcie, bateria minimum cztery amperogodziny. Jakie minusy?
Klosz mały yy, i rozbryzguje tak trawę, tak odszczela, że ja jestem cała z trawy.
Tak, no ja też. To w ogóle nie chroni. Ta ochrona jest beznadziejna, więc tutaj jest spory minus, trzeba się dobrze ubrać, bo będziecie na pewno brudni z trawy. Kolejny minus, nie ma funkcji e, krawędziowania. Jeżeli podkaszacie tylko obrzeża i nie wyrównujecie krawędzi w linię prostą, no to to urządzenie jak najbardziej się nada, moc jest wystarczająca, ale w naszym przypadku niestety krawędziarka jako osobne urządzenie lub Podkaszarka z funkcją krawędziarki jest konieczna. Mamy trawnik praktycznie od linijki w niektórych miejscach przy korze i chcemy go idealnie pięknie wyrównać. Więc na dłuższą metę u nas to egzaminu nie zda, ale nie można mieć wszystkiego, bo to urządzenie jest dosyć tanie, dużo tańsze niż podkaszarka ryobi. A jeżeli chcecie test podkaszarki ryobi, no i inne testy, to koniecznie subskrybujcie kanał, lajkujcie filmy, bądźcie z nami, komentujcie.
Teraz wjeżdża cięższy sprzęt, kosiarka spalinowa na resztę trawnika.
Tak. Tak, mamy kosiarkę spalinową, musimy to te, użyć. E, tydzień czasu albo dwa tygodnie nie było koszone, bo były deszcze, więc teraz już robot nasz koszący sobie nie poradzi. Więc najpierw kosiarka, normalne koszenie, a od jutra puszczamy robota.
Test tej kosiarki również znajduje się na naszym kanale, więc odsyłamy do filmu.
Tak jest, test z tej kosiarki, no i test robota koszącego również jest na kanale, ale na drugim kanale Dom w Rukoli i również tam zapraszamy. Do następnego odcinka. Cześć!